Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! W tych dyskusjach geopolitycznych obawiam się, że zaczynamy tracić ogląd na temat Polaków na Wschodzie, co według mnie powinno być jednym z priorytetów polskiej polityki zagranicznej. Zresztą cieszy mnie deklaracja pana ministra, iż właśnie polskie szkolnictwo na świecie, ale przede wszystkim na Wschodzie, będzie jednym z priorytetów polskiej polityki zagranicznej. Polacy nigdy nie mają prawa stać się narzędziem rozgrywek geopolitycznych naszego rządu. Zawsze muszą być na pierwszym miejscu, niezależnie kto krajem rządzi, ponieważ Polacy są najwyższym dobrem naszego państwa. Wczoraj dotarła do mnie bardzo przykra informacja, iż w jednej z czterech polskich szkół na Łotwie grozi likwidacja. Chodzi o szkołę w Krasławiu. Rozmawiałem z dyrektorem tej szkoły i chciałbym z tego miejsca zapytać pana ministra spraw zagranicznych, czy będziemy w stanie wydesygnować kwotę mniej więcej około 120 tysięcy złotych na uratowanie tej szkoły. Wydaje mi się, że nie jest to zbyt wielka kwota na uratowanie polskości na Łotwie. Szanowni posłowie, szanowny panie marszałku, panie ministrze. Pamiętajmy, iż naszym obowiązkiem jest przede wszystkim realizacja polskiej podmiotowej polityki zagranicznej oraz opieka nad Polakami na wschodzie. To jest nasz najwyższy obowiązek. Nigdy realizacja obcych interesów, obcych dyrektyw unijnych. Po pierwsze, zawsze mamy interesy polskie. Dlatego też jako polski parlamentarzysta, jako prezes Młodzieży Wszechpolskiej chciałbym zaapelować do wszystkich Polaków, abyśmy wsparli zbiórkę podpisów klubu Kukiz'15 na temat rozpisania w Polsce referendum, żeby to naród polski, jako suweren Rzeczypospolitej wypowiedział się, czy chce przyjąć imigrantów, czy też nie. Serdecznie dziękuję.